Cześć wszystkim.
Siema, dziś, dzisiaj będziemy otwierać paczkę z petardami od
Chyba Pirogrzmot. Nie wiem, może... Raczej tak, raczej tak. No bo to zakupy kupiłem z dwóch sklepów i nie wiem, z którego to tak naprawdę przyszło pierwszego. No nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Może troszkę do góry podniosę. O, tu jest max. Nie mogę wyżej. Ale jest bardzo drogo w tym roku. Bardzo drogo. O, fajne Dumbum widzę już mają.
mhm, naklejki.
No.
Pierwsze petardy to są Super Whistling.
Tu, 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 bo nie widać. Super Whistling dwadzieścia od e, S R Pyro. S R Pyro. Black Scorpion. E, taka ciekawa ciekawostka. Black Scorpion to jest normalnie y, pod taką nazwą są fajerwerki y, na Stany Zjednoczone. A u nas sobie importer dodatkowo Pyro, y, Pyro, co ja mówię też. E, S R Pyro sobie nazwali. S R Pyro i tak do nas ściągają jako S R Pyro. A normalnie to jest producent Black Scorpion. E, kategoria F trzy, dwadzieścia sześć gram. A, może nie najgorzej. Tak, tylko tu będzie jeszcze z gwizdem. Gwizd, wybuch, flara, ciekawe czy jest. To nie będzie za dużo. No dobra, pokazuj dalej.
Następne to są eksplozywy trójki.
A to chyba jakiś gratis dali, bo ja tego nie zamawiałem.
Możliwe. Dalej Original B.
Original B. To jest Tropic, tak? To jest Tropic. Co to jest? O, co to jest? <laughs> Powiem szczerze, myślałem, że to jest Tropic, bo tak wyglądają jak te e, eksplozywy, czwórki, piątki.
Mhm.
I ja myślałem, że to jest od Tropika. To jest... Kto to, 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 to Ty, tu jest niby siedemdziesiąt gram.
Na paczkę?
No. Ja pierdzielę. Kto tu jest producentem tego albo jakimś tym? Po czesku.
Yy. Jung Fireworks? Huh, S R O. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Praga. Hmm. No.
Mogą być mocne.
Mogą być mocne, jeśli faktycznie mają trzy i pół grama. O kurde.
No chyba że są na czarnym prochu.
Takie małe na czarnym prochu? No nie, nie wydaje mi się. No dobra, pokazuj dalej, dalej.
Dalej to jest Enil Barracuda.
Jak powiedziałeś?
Enil? To jest E?
Eee, no, tak by wyglądało. Enil Barracuda. To jest Zena, tak? Z tego co kojarzę? Zaraz przesuwę tu bliżej. Belgia na pewno. Ale to było chyba Zena, jeśli się nie mylę. Nie wiem, jaka tu była jeszcze mieszanka, gramatura. Bardzo skromnie informacji. Są tu jakieś, ale w ogóle... No, mniejsza o to. Barakuda, petardy. Okej, dalej.
Dalej mamy mini Blitz Roomsy od Funke. Nie, to nie jest Funke.
Yy, nie Funke, Iskra. No, Funke, Iskra. Mniejsza o to. Blitzroomsy. No, ciekawe, dwanaście gram. dwanaście gram na paczkę.
To jest mało.
To jest, znaczy na takie małe petardki, ile ich jest? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście.
trzydzieści.
Tak, na trzydzieści. No, to nie jest dużo, ale może będą fajnie strzelały. Porównamy je z którymiś tymi małymi. E, może z tymi nowymi C cztery mini?
Mhm.
No, może być. No, no.
Dalej to jest P pięćset. To jest y, duża piratka. To była mała.
Mała piratka. A nie zamawiałem dużych? Ha.
Hmm.
Ciekawe. No dobra. E, czyli to jest odpowiednik P tysiąc. Odpowiednik P tysiąc, znaczy odpowiednik, e, nowsza jakby wersja. Tu mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, sie-, o Boże, siedem przecinek dwa grama. Ale mało, ale mało. dwa, cztery, sześć. Tu w ogóle jakby petardy nie było.
No.
O, tu jest taki luz, że tu by spokojnie jeszcze petarda weszła. Co jest grane? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery?
Dziwne. No normalnie jakby brakowało. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. No nie. Pasuje. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. To nie jest gram coś na jak były P tysiąc.
Mm.
Tamte to naprawdę fajnie sadziły. No ale zobaczymy, przetestujemy. Tak, dwadzieścia cztery. O, tutaj jest. Mhm, szukałem.
Dalej jest Colpo.
Mhm, Buffalo. dziesięć sztuk. Podobność nie najgorzej. Nie najgorzej strzelają. I to jest Arpi, to jest Albania. A miały być włoskiem, z tego co słyszałem. No, czyli to będzie to samo, wiesz co to jest? Ta. To jest to samo co te.
A.
Pokaż te bulldogi. Tylko inny kolor. To jest to samo.
Inny kolor, no.
Inny kolor. A te ile miały bulldogi? Ile na... Też coś koło grama mają mieć, nie? Ląd troszkę inny.
Mm.
Korpus jest identyczny, tylko inny kolor. No. No będzie to samo.
Nie ma tu gram, nie ma na petardzie napisane.
No właśnie chyba nie ma. Ale to będzie prawie, że to samo. To będzie prawie to samo. Dobra. Dalej, co tam mamy?
Big Pengi dwa G.
Big Bang dwa G S R Pyro. Czyli to jest też Albania, tak? Tak, dokładnie tak. To jest też Albania. Może, o, tak będzie. No. Też Albania Arpi. Ale podobno fajnie strzelają. Dwugramówki, czterdzieści gram na paczkę. Świeżutkie, dwudziesty drugi rok. Tak, czterdzieści gram u samej góry mamy. U samej góry jest gramatura. No, dalej. Detonate.
Trueno Detonate.
A to nie jest te, co mieliśmy?
Yy, nie, to są chyba inne.
Bo któreś mieliśmy.
Tak, ale to są inne.
No mi się kojarzy, że to były właśnie takie.
Mhm.
Ja się chyba pomyliłem i... No, ja to nie te chciałem. Ja nie te chciałem. A tu jest Especial, pokaż.
Bezpiecznie.
Especial, patrz. Inne faktycznie. Ale też od Rogera. I gramatura będzie pewnie też zbliżona. Mamy tutaj na opakowaniu? Do stu dwudziestu decybeli. Tutaj mamy kategoria P jeden, piętnaście gram. Tylko piętnaście gram to jest na całość, czyli na dziesięć sztuk, półtora grama. Tak, to tutaj też było piętnaście gram. Nie, tu jest dziesięć. Ale dziesięć jest na pięć, czyli było dwadzieścia.
Mhm.
Czyli te były mocniejsze. Dobra, jak coś to je razem najwyżej porównamy. No dobra, e, dalej. A to już tak wziąłem tak z... Co to jest? Ja to brałem?
Demon Cracker? A może i brałem? Sam już teraz nie wiem. A, flashbangery od Maxema, jakieś nowe. Nie są takie nowe. dwa tysiące osiemnasty. A ja gdzieś wcześniej nie widziałem. O kurde.
Mhm.
To są takie malutkie. To są takie malutkie. Barbarossa. Są takie większe te petardy.
Mhm.
trzy przecinek osiem grama. Mm, no nic specjalnego. Barbaroska. No i co? To by było wszystko. Mamy naklejki.
Wszystko.
Fajne, fajna ta naklejka Dum Bum. Dum Bum pięć G. Kobra, Pirogrzmot. Głośno grzmocą. Dum Bum. Ta naklejka fajna.
Mhm.
Ta naklejka fajna. No i dobra, to by było na tyle. To by było na tyle. Jeszcze czekamy na jedną paczkę. Mam nadzieję, że tam też troszkę tak, nie wiem, na sklepie gdzieś to lepiej wyglądało. A tutaj w rzeczywistości tak trochę skromniej gdzieś. Troszkę skromniej. Okej. Troszkę skromniej gdzieś to tak wygląda tutaj.
Mhm.
To co, to, co mi się tak gdzieś, nie wiem, zamawiałem, wydawało. Explosive trójki. Nie wiem, muszę sprawdzić z zamówieniem, czy to się zgadza, ale chyba tak. Nie wiem, wydaje mi się chyba, że ta, na tamtym sklepie zamawiałem coś innego i dlatego mi się wydawało, że coś więcej ma być. No dobra, tak czy inaczej, tak jak widać, taki mały zakup. Dobra, dzięki wielkie, na razie.
Cześć.